Witam Was. W tym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować serwer TeamSpeak 3 na Windowsie. Ok, odpalamy swoją przeglądarkę. No. Wchodzimy na stronę teamspeak.com. Najeżdżamy na download TeamSpeak 3. Wybieramy tutaj serwer. Zależnie, czy mamy system 32 czy 64-bitowy. Klikamy download, następnie zaznaczamy I agree, klikamy submit. No thanks. Klikamy na link, choć powinno Wam się samo zacząć pobierać. Dobra, ja tej strony nie zamykam, bo ona może mi się przydać. No, przyda się za chwilę. Czekamy, aż bierze. Dobra, otwórz folder zapisu. Kopiujemy sobie, najlepiej gdzieś na pulpit. Wypakowywujemy. Dobra. Wchodzimy do folderu, klikamy ts3 server win32 lub 64. Odpalamy swojego klienta TeamSpeak 3. Łączymy się z serwerem. Zależnie, czy postawiliśmy to jakiejś maszynie, no to używamy tego IP albo po prostu localhost. Ok, połączyłem. Powinno Wam wyskoczyć takie okienko, czyli use privilege key. Jeśli nie, to klikamy permissions, use privilege key. Przy odpalaniu serwera ogólnie pojawia nam się takie okienko. Zapiszmy sobie tutaj to hasło. To jest bardzo ważne, jest hasło server admina query. A nas aktualnie interesuje server admin token. Kopiujemy sobie, wklejamy, klikamy OK. Dostaliśmy serwer admina. Aktualnie możemy tylko 32 osoby mieć na serwerze, bo bez licencji to możemy mieć tylko tyle. Przechodzimy znów na stronę teamspeak.com, najeżdżamy na Sales, Non-Profit License, czyli nie kupujemy, tylko zakładamy licencję dla maksimum 512 slotów, 10 wirtualnych serwerów. Licencja nie dla organizacji jakichś tam wielkich, tylko dla jakichś klanów, gildii, przyjaciół oraz rodziny. Klikamy Continue to Register for an NPL. I agree, submit.
Ok, first name to jest imię, last name nazwisko, organization to jest organizacja, na przykład klan jakiś tam. Website URL, czyli strona www. E-mail address to jest e-mail. Confirm email, potwierdzamy e-mail, czyli jeszcze raz go przepisujemy. Mailing address, tutaj są dane adresowe. W address 1 wpisujemy na przykład jakiegoś tam 11 listopada 5 przez 4851. Jeśli nie starczyło miejsca, to piszecie w adres 2. Jeśli starczyło, to adres zostawiacie wolny. Następnie city wypełniacie miastem, postal code, kod pocztowy, country to jest państwo, Polska to jest Poland i contact information, phone to jest telefon. Wpisujemy swój telefon, pamiętając o plus 48 na początku. Fax nie jest wymagany. Przepisujemy to, captcha, klikamy submit. Czekamy po maksymalnie 3 godzinach. Na e-maila powinniśmy dostać od nich tam e-maila z plikiem license dat w załączniku. Pobieramy go, wklejamy tutaj. Teraz tu gdzieś powinniśmy mieć jakby w tak zwanym trayu ikonkę TeamSpeak 3 server, klikamy prawym exit. Jak braliśmy już ten pliczek, no to odpalamy go. On się chwilę odpala. On się odpalił, widzę. Ja akurat nie robię, bo już mam zrobioną tą licencję, tylko ją gdzieś zagubiłem. Ok, no to to jest to, a teraz jeszcze łączymy się na serwer. Ok. Jak już mamy serwer admina, kliknijmy prawym na TeamSpeak serwer, damy Edit Virtual Server i tak. Server name to jest nazwa serwera, na przykład Matrix 14 server. O, tu są nazwy, tam ABC, hasło, no to hasło na TeamSpeaka. Maximum clients to jest liczba slotów, reserved slots są sloty tam zarezerwowane dla adminów. Ikonka to jest ikonka, która jest, będzie, no ikonka serwera. Potem welcome message to jest wiadomość powitalna. Wiadomość powitalna, którą tutaj się wyświetla.
Tutaj mamy kolejną wiadomość, możemy na przykład tryb wiadomości, no message, czyli nie ma, show message in log, czyli tutaj, show modal message to będzie i tutaj, i takie okienko nam wyskoczy, a modal message and exit, czyli modal quit. Wyskoczy nam wiadomość, klikniemy OK, rozłączy nas od serwera. Jeśli to zrobimy, usunąć to można tylko za pomocą server admina query. Ok, host banner. Tu możemy dodać adres URL do grafiki, żeby ona się tu wyświetlała, gdzie aktualnie jest name, adres, version i tak dalej. Będzie po prostu to trochę niżej, a tu będzie grafika. I od razu dobrze było także wejść w misc. A i tutaj mamy complain. Wszystko dać na 0 w tych trzech polach, żeby gracze nie mogli sami siebie banować na 20 minut. Dobra, damy apply. OK. No, to by było w sumie na tyle. To są takie podstawowe rzeczy. Licencja na 512 slotów, postawienie serwera i tak dalej. W następnym odcinku pokażę Wam to samo, tylko że na Linuxie.